Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulicy wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsze słowo i ten znak, który nas czeka, <clears throat> na nas stawiają przed bardzo konkretnym wyborem. I ten wybór dotyczy tego, w jaki sposób widzimy siebie samych i konsekwentnie w jaki sposób widzimy Pana Boga i w jaki sposób rozumiemy tę rzeczywistość, jaką jest wiara. To napięcie zaczyna się od widzenia siebie samych. Może być tak, że widzę siebie samego i takiego też innym pokazuję, takiego siebie innym pokazuję, jako tego, który jest cały jałmużną, cały modlitwą i cały ascezą, nie? Umartwieniem. Niech wszyscy widzą, ile daję, ile się modlę i jak się umartwiam, jak praktykuję cnotę. Takiego innym pokazuję, takiego siebie i takiego, takim siebie sam widzę. Albo widzę siebie tak, jak to podpowiada święty Paweł, widzę siebie jako grzesznika. Albo widzę siebie jako chodzącą cnotę i, albo widzę siebie jako grzesznika. I to może dotyczyć mnie osobiście, albo to może dotyczyć Kościoła, który tworzę, współtworzę. I, i może być tak, że niesłychanie nerwowo reaguję na taką, na każdą taką sytuację, w której ktoś uświadamia mi mój grzech, nie? Kiedy zostaję oskarżony o grzech, kiedy mój grzech zostaje mi postawiony ostro przed oczy, to wtedy właśnie najlepiej jest schować się za ten pierwszy obraz, czyli mówić, no tak, ale przecież tyle dobra, tyle dobra, takiego dobra, siakiego dobra, nie? Żeby tylko zaprzeczyć tej prawdzie o, o własnym grzechu.
To, to napięcie jest bardzo konkretne. Ono wychodzi w nas przy, przy, przy wielu sytuacjach. Nie? Żeby tylko nie przyznać, że jestem grzesznikiem, żeby mieć dobre samopoczucie. Nie, nie jest tak źle. Jest, daję jałmużnę, modlę się, umartwiam się. To jest to napięcie, które Jezus odmalował w przypowieści o faryzeuszu i celniku. Daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam, poszczę trzy razy w tygodniu, modlę się kilka razy dziennie. I wtedy konsekwentnie też właśnie oczywiście pojawia się słowo nagroda. Znaczy za to, za to praktykowane dobro należy mi się nagroda. I ta, tą nagrodą najpierw jest oczywiście szacunek ze strony ludzi, ale też myślimy o sobie i o swojej relacji z Bogiem w kategoriach zasługi i nagrody. Natomiast wtedy, kiedy widzę w sobie grzesznika, to słowem, które się pojawia w sposób konieczny, jako tym słowem kluczowym dla opisania relacji z Bogiem, jest słowo łaska. Nie przyjmujcie na próżno łaski Bożej. Bycie z Bogiem jest łaską, nie nagrodą za, za moją cnotę, jest łaską mimo mojej grzeszności. Jest przejmujący ten tekst świętego Pawła, bo, bo on pokazuje nam, w jaki sposób Bóg przedstawia sam siebie. To znaczy, kiedy my chcemy stanąć przed Bogiem, pokazując Mu siebie jako, nie wiem, wcieloną modlitwę, jałmużnę i post, to Bóg staje przed nami, mówiąc, że jest grzechem. Ojciec stawia nam przed oczy Syna, który został uczyniony grzechem. Tego, który jest bezgrzeszny, który jest święty, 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 Bóg stawia przed nami jako tego, który jest uczyniony grzechem.
A my, którzy jesteśmy grzeszni, każdy to gdzieś tam w sercu na dnie wie, nie? Usiłujemy stawać przed Bogiem i przed ludźmi jako, jako ci, którzy są wcieleniem wszelkiej cnoty. Nie? Pretendujący do nagrody, uważający, że mamy zasługi, zasługi, zasługi. A On staje przed nami jako uczyniony grzechem. I to jest taki, taka konfrontacja, myślę, e, która gdzieś tam najbardziej nas obnaża i, i też oby, oby nas też naj, naj, w największym stopniu uzdrawiała, jakoś faktycznie stawiała do pionu, nie? Że w ostateczności jak nieprawdziwe jest to i nawet jak śmieszne, kiedy chce się obnosić ze swoją jałmużną modlitwą i ascezą wobec Jezusa, który staje przede mną uczyniony grzechem. Więc zaraz na początku Wielkiego Postu to słowo nas gdzieś tam stawia przed takim zasadniczym wyborem, nie? W jaki sposób chcemy patrzeć na siebie, w jaki sposób chcemy patrzeć na Boga i ostatecznie wtedy w jaki sposób przeżywać wiarę. Nie? No, od, od tego, co wybierzemy, zależy, jak sensownie przeżyjemy ten znak.